Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnej recenzji. Dzisiaj po raz pierwszy mam przyjemność recenzować książkę we współpracy z wydawnictwem. Jest to współpraca z wydawnictwem U&YA i tą książką jest Krew i popiół, czyli pierwsza premiera tego wydawnictwa. Książka, która ma swoją premierę 12 stycznia przyszłego roku, chociaż właściwie jak Wy to oglądacie, to już chyba obecnego roku. Nie jestem do końca pewna, kiedy ten film pojawi się na kanale, w każdym razie roku 2022. Krew i popiół to fantastyka młodzieżowa. Fantastyka młodzieżowa z wątkiem romantycznym, gdzieś tam wychodzącym na pierwszy plan. Jeśli chodzi o fabułę, to poznajemy tutaj Poppy. Poppy, która jest panną, a to oznacza, że musi być czysta, musi być nieskalana i przez to ona nie bardzo może wchodzić z innymi ludźmi w interakcję, nie może pokazywać swojej twarzy. Generalnie jej życie jest dosyć takie smutne. Ona niewiele może w tym życiu robić, ale gdzieś tam różnymi drogami stara się trochę rozrywki do tego życia przemycać. Jej taki opiekun, można powiedzieć, uczy ją walczyć, plus ona, można powiedzieć, że wymyka się co jakiś czas do Czerwonej Perły, czyli do takiego miejsca uznawanego za nieczyste. No i ona właśnie tam się udaje i pewnej nocy tam poznaje Hawka. Znaczy, no ona już właściwie wcześniej wie o jego istnieniu, bo on jest rycerzem i ona jakby zwraca wcześniej na niego uwagę. Tam oni pierwszy raz wchodzą ze sobą w interakcję. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze rytuał. Mamy rytuał, do którego ma przystąpić Poppy za jakoś niedługi czas, w momencie, gdy rozpoczyna się ta fabuła. Do tego rytuału podchodzą wszystkie dzieci w królestwie. Wszystkie dzieci oprócz pierworodnych. No z tym, że ten rytuał jest owiany taką tajemnicą, nie do końca wiadomo, co się z tymi dziećmi dzieje. Jest powiedziane, że one są bezpieczne, ale tak naprawdę nikt tego nie wie, bo nikt tych dzieci nigdy nie widział i nie do końca właśnie wiadomo, gdzie one są. Plus jeszcze ten rytuał Poppy, przez to, że ona jest tą panną, ma być rytuałem wyjątkowym i on jest nazywany początkiem nowej ery. W pewnym momencie pojawia nam się też tutaj zagrożenie z zewnątrz, zza zapory przybywają do królestwa pewne stwory, pewne niebezpieczeństwo i oni właśnie polują między innymi na Poppy, dlatego że właśnie jest panną i przez to jest bardzo dla tego królestwa ważna. I w tym momencie przechodzimy już do mojej subiektywnej oceny.
Ja muszę przyznać, że trochę mnie ta książka zawiodła i wydaje mi się, że tutaj głównym tego powodem było to, że ja czytałam mnóstwo pozytywnych opinii właśnie na temat tej książki i one nie do końca mi się gdzieś tam sprawdziły, bo nie jest książka fatalna, nie jest to książka, którą jakoś bardzo odradzam i nie będę tutaj na nią jakoś bardzo krzyczała, ale po tym, jak wiele pozytywnych opinii znalazłam, spodziewałam się czegoś naprawdę wyjątkowego, naprawdę super, a dostałam, można powiedzieć, takiego przeciętniaka. No jeśli chodzi o bohaterów, oni nie wyróżniają się niczym specjalnym. Nie było jakoś tak, że ich jakoś specjalnie nie lubiłam, ale też nie było jakoś tak, że ich jakoś specjalnie polubiłam. Jeśli chodzi o świat przedstawiony, to jest on taki dosyć miałki. Nie mamy tutaj raczej nic takiego, co by faktycznie tę książkę wyróżniało. No kurczę, samo to, że postaci tych złoli nazywane są wampry i wilkłaki. No i kurczę, wydaje mi się, że moglibyśmy się tu jednak pokusić na jakąś bardziej oryginalną nazwę. No ale generalnie to jest taki dosyć prosty, fantastyczny świat i właśnie raczej się niczym nie wyróżnia. Jeśli chodzi o wątek romantyczny, to jest moim zdaniem to, co tutaj w tej książce przeważa właśnie na tą złą stronę, bo gdyby ten wątek romantyczny jeszcze jakoś bardziej mi się podobał, to mój odbiór tej książki byłby zdecydowanie, zdecydowanie pozytywny, bo wydaje mi się, że ten wątek tutaj wszystko psuje i jest go tutaj bardzo dużo. No generalnie Poppy i Hawk, czy tam Hawk, poznają się właśnie w tej Czerwonej Perle i dochodzi między nimi do zbliżenia, można tak powiedzieć. Gdzieś tam coś tam między nimi się zadziewa, z tym, że na początku jakby wydawałoby się, że Hawk myśli, że Poppy jest kimś innym. I kurczę, trochę mi to zgrzyta, to jak właśnie jak zaczyna się ten wątek i to później pod koniec książki nabiera trochę więcej sensu, ale nadal wydaje mi się, że trochę jednak wątek zgody i tego, że ona czysto teoretycznie w momencie, gdy oni zaczynali się całować, to on jakby nie było tej zgody, tak? Bo Poppy myślała sobie, że Hawk nie wie, kim ona jest i no jakby oszukała go, oszukała go, a jednak do czegoś tam między nimi doszło jeszcze zanim on teoretycznie wiedział, kim ona jest. Wiem, że tutaj <laughs> bardzo zagmatwałam, ale jakby całe clue jest takie, że pomiędzy bohaterami dochodzi do czegoś w momencie, gdy ci bohaterowie tak nie do końca są w stanie Czy jeden z tych bohaterów nie do końca jest w stanie się na to zgodzić. Co już sprawiło, że na początku z tym wątkiem mi to tutaj trochę zgrzytało. Później ten wątek przeżywa taki dobry moment w połowie tej książki. Tam mi się całkiem miło tego czytało. Mamy kilka scen takich około erotycznych, które no, były całkiem spoko. Nie były napisane bardzo źle, co u mnie w moim odczuciu, jeśli chodzi o sceny erotyczne, to już naprawdę wystarczy, żeby one były tak przyzwoicie napisane, żeby, wiecie, nie robiło mi się niedobrze, jak je czytam i już jest okej. I te sceny były naprawdę na poziomie, uważam. Jedyne co, to już pod koniec, gdzie wchodzi dosyć sporo akcji i takiej ważnej dla fabuły akcji, to jednak wolałabym, aby tych scen było mniej, bo one no jednak gdzieś tam psuły tą akcję, która się nam zawiązywała. Bo myślę, że możemy już przejść do zakończenia, bo właściwie moim zdaniem zakończenie jest tutaj jedyną interesującą częścią tej książki pod względem fabularnym. To wprowadzenie jest takie strasznie mozolne i właściwie przez 3/4 książki nie dzieje się zbyt wiele. Mogłoby być to, myślę, co najmniej o połowę krótsze i tak by mi się nie dłużyło, bo ja generalnie miałam w pewnym momencie w tej książce taką myśl, żeby jej nie kończyć, ale no zobowiązałam się, że tę recenzję nagram, więc stwierdziłam, że się trochę przemęczę i w gruncie rzeczy nie żałuję, bo tak jak mówię, zakończenie tej książki gdzieś tam ją ratuje. Można powiedzieć, że finalny plot twist dzieli się na dwie części i ta pierwsza część dotycząca właśnie wątku romantycznego była moim zdaniem całkiem, całkiem, całkiem. Przyznam, że się tego nie spodziewałam i byłam całkiem pozytywnie zaskoczona właśnie tym twistem. Drugi twist dotyczy właśnie rytuałów i tego, jak w ogóle działa królestwo. I no kurczę, to jest coś, czego my spodziewamy się od pierwszych stron. Od samego początku, gdy mówi się o rytuale, mówi się właśnie o tym, jak nie wiadomo, na czym on polega, nie wiadomo, co dzieje się z tymi dziećmi. Później rodziny nie mogą mieć z nimi kontaktu. I no, nawet jak ja Wam to tu teraz mówię, to możecie się domyślić, jak ten finalny twist wygląda. I no tak jak mówię, ten twist finalny jest taki trochę słodko-gorzki, bo z jednej strony część mi się podobała, część nie do końca, więc on raczej wychodzi tak neutralnie, ale samo zakończenie pod względem takim, że było tam właśnie dosyć sporo akcji, coś zaczyna się dziać, coś nam się zawiązuje, coś się w ogóle dzieje, No to myślę, że na plus. I tak jak mówię, nie żałuję finalnie, że tę książkę skończyłam, ponieważ myślę, że jeśli gdzieś tam wpadnie mi w ręce kolejny tom, to myślę, że jest potencjał i właśnie myślę, że kolejny tom może mi się nawet bardziej podobać, dlatego że po prostu pod koniec wreszcie gdzieś tam ta książka zaczęła mi się bardziej podobać. Chciałam jeszcze powiedzieć o jednej kwestii, która mi się w tej książce podobała. Chodzi tutaj o takie myśli głównej bohaterki, którymi ona się tutaj z nami dzieli, które uważam za takie całkiem mądre i fajne po prostu. Mamy tutaj wiele razy podkreślane to, jak właśnie panna, jakby Poppy jako panna jest uciśniona, jak tak nie powinno się dziać i ona zdaje sobie z tego sprawę. Ale co przede wszystkim podobało mi się właśnie w postawie Poppy, to było to, że ona tutaj przechodzi pewną zmianę. To jakby czy ta zmiana była wystarczająco umotywowana, to czy to jest realistyczne, aby ona mogła się tak szybko zmienić, nie wiem, tutaj nie jestem do końca przekonana, ale mogłoby się wydawać, że gdzieś tam jakby powodem do tej zmiany w Poppy był właśnie ten Hawke, ten jej ukochany, ale Poppy podkreśla to, że nie, że tak nie było, że ona jakby, wiecie, zmieniła się już dawno, że ona już dawno pracowała nad tym, aby nie być taką, wiecie, słabą panną, delikatną, żeby jednak być kimś więcej. I tutaj pojawia się takie zdanie, że jakby Hawke nie był katalizatorem, on był nagrodą. I to zdanie uważam za całkiem fajne, przyjemne i ta generalnie myśl w tej książce była taka w porządku. I myślę, że możemy już przejść do podsumowania. Ja tę książkę oceniłam na 2,5 na 5, więc dla mnie to jest tak po prostu typowo pośrodku tę książkę oceniam. I tak jak mówię, myślę, że będę sięgała po kolejne tomy, bo gdzieś tam jednak ta historia, szczególnie pod koniec, mnie zainteresowała. A jeśli chodzi o to, czy ja tę książkę polecam, to nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy ją polecam. Myślę, że raczej jej nie odradzam. Jeśli macie ochotę po nią sięgnąć, jeśli lubicie takie książki, Lub jeśli gdzieś tam, nie wiem, złapiecie ją w jakiejś korzystnej cenie, to zachęcam, żeby po prostu sprawdzić, czy to jest coś dla Was, bo opinii pozytywnych w internecie jest mnóstwo, więc jest szansa, że po prostu to do Was trafi, a do mnie nie trafiło. Ta książka ma swoją premierę 12 stycznia, ale już możecie robić pre-order, więc jeśli w jakikolwiek sposób fabuła Was zainteresowała lub jeśli ja w jakikolwiek <laughs> sposób Was zainteresowałam, jeśli chcecie sprawdzić, czy zgadzacie się ze mną właśnie w opinii, no po prostu jeśli lubicie serie fantastyczne, to myślę, że to może być coś dla Was, możecie w tym odnaleźć coś dla Was. Ja tak jestem, mówię, 50-50. Niby nie było jakoś super dobrze, niby nie było jakoś super źle. Miałam takie momenty przy czytaniu tej książki, kiedy myślałam sobie, kurczę, coś tu nie gra, ale finalnie właśnie po tym takim mocniejszym zakończeniu jestem w stanie stwierdzić, że jest okej, jest potencjał, jest taka właśnie 2,5 na 5 idealnie po środku i być może coś z tego będzie. Jeśli czytaliście Krew i popiół, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy Wam się podobało, czy się ze mną zgadzacie, czy może po prostu jesteście jedną z tych osób, których ta książka zachwyciła. W opisie znajdziecie oczywiście wszystkie linki dotyczące tej książki, znajdziecie jeszcze raz wszystkie daty i znajdziecie też link do mojego posta na Instagramie, w którym macie jeszcze taką pisemną recenzję tej książki i no i zdjęcie, które będę też w tej książce robić, żeby właśnie zamieścić na mojego Instagrama, także możecie tam wpadać i też polubić, skomentować. Ode mnie to tyle. Ode mnie to tyle, jeśli chodzi o tę książkę. Mam nadzieję, że ta recenzja miała jakoś tam ręce i nogi i że wypowiedziałam się jakoś z sensem o tej książce. Jeszcze raz bardzo dziękuję wydawnictwu za to, że mogłam tę książkę przeczytać. Wiecie, polecam się na przyszłość. Pomimo tego, że gdzieś tam może nie do końca Krew i popiół do mnie trafił, to jednak ja się staram się mówić po prostu szczerze i nie chciałam tutaj tej książki jakoś tak przesadnie wychwalać, bo po prostu ta opinia nie byłaby szczera i myślę, że mogłaby też zadziałać właśnie negatywnie na tą książkę, ponieważ ktoś mógłby się spodziewać po prostu czegoś więcej, a później tego by nie znalazł i tylko by się zawiódł. Dobrze, my się widzimy w kolejnym filmie. Zachęcam Was do subskrybowania, do zostawiania łapek w górę, do komentowania i pa pa!